Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców Malborka na wyjątkową wystawę. Wystawę dotyczącą czterdziestego piątego roku. Koniec i początek. Marienburg–Malbork. Jest to swoista opowieść o tragizmie roku czterdziestego piątego, o zniszczeniach, o ewakuacji, o losach tych ludzi, którzy opuścili swój dom, nie wiedząc, czy wrócą, czy będą mogli wrócić do swojego hajmatu. O ludziach, którzy z jednej strony również zostawili swoją rodzinę, swoje domostwa, wsiedli do pociągu i przez jadąc kilkanaście dni, kilkadziesiąt dni do nieznanego miasta, do ruin, które tu spotkali, stworzyli nowe miasto. Jest to opowieść o niemieckim Marienburgu i o polskim Malborku. Koniec i początek, jak sama nazwa wystawy. Serdecznie Państwa zapraszam. Od dziesiątego maja będzie dostępna wystawa w Muzeum Miasta Malborka.